Witam, z tej strony Mazda 380. Dzisiaj będziemy jeździć przepisowo BMW, czyli autem, w zasadzie autem, które najbardziej piraci, powoduje najwięcej wypadków PCD. No i będziemy jeździć tym BMW to przepisowo przez całą mapę. Będziemy tym BMW przepisowo. No to zaczynamy. Będzie trochę trudnej taka jazda przepisowa BMW. To będzie bardzo trudne. Za mną jedzie widz Ursus Sus. Okej, jedziemy przepisowo 50 na godzinę, tak jak w ograniczeniu. To w zasadzie będzie taki przejeżdżam przez całą mapę przepisowo. BMW z natury nie są przepisowe kierowcy. Niestety z tym paleniem gumy to się nie da. Przepisowa jazda. Jedziemy, jedziemy. Tutaj zaraz jedziemy. Tutaj przedszkole, czy przedszkole? O nie. Ach, kurde. Już chyba złamałem jeden przepis. Jedziemy 50. Niestety na pierwszym kilometrze to raczej nie da się pojechać tym BMW. To jest oktan. Nic nie jedzie, no to można jechać. Tutaj ograniczenie to 5, to 100. Jazda przepisowa tym autem będzie naprawdę trudna. O, dodali tabliczkę centrum. O! Co to był za wariat? Okej, po prostu łom jakiś. Człowiek niedorozwinięty intelektualnie, bo jedzie lewą stroną.
Myślę, czy przejechać przez Smardzewo, czy nie. Tutaj cały czas ograniczenie 60, 50 znaczy. Ale gdzie jest ograniczenie 50, to można jechać 60, nie złapią. Jak tam tak przypisał, to mogę jeździć cały czas. Chyba nie będę jechał przez Smardzewo. To jest w zasadzie taki róg mapy. Idziemy. Tutaj ograniczenie 70. To jest ograniczenie 100. Dynamiczne przyspieszenie. Nie, nawet spoko się jedzie. A ja, czekaj. I chyba na dźwięku nie włączył. A, włączony jest, okej. Tutaj ograniczenie 70. Tylko nie wiem, czemu zmieni tabliczkę na Karwicach. Przecież ta wieś się nazywa Karwica, a nie Karwica. Ciekawe, czy w tutorialu też tak pisze. Nie, pisze Karwica. Dziwne, PCD chyba się coś jakoś pomyliło. No to jedziemy teraz do Malechowa, a to przyczekajcie, to 100. Ja nie mogę. Co ci ludzie robią? Co ci ludzie robią? Malechowo. Zawróciłem w moim domu. My house. Jedziemy, jedziemy. Da, teraz zawracamy.
Do widzenia, domku. Może RP zacznę kontynuować, tylko nie mam chwilowo czasu. Takie robienie RP. Okej, jedziemy. Ten Ursus cały czas za nami jedzie, to dobrze. Widzę, że też przepisowo jeździ. Kurde, jakie ja teraz lagi doznałem. O Boże, jakie ja lagi mam. Ja nie mogę, jak ja współczuję temu tirowi. Jak nie tamto, to teraz to. Co i tam pisze? <laughs> Matryka. Twoja matryka. Co to ma być? Hej, jedziemy. Tutaj teraz skręcamy. Nie podoba mi się ten tir. Nie no, piraci normalnie. Nie no, co oni robią? Czemu on jedzie poboczem? Ja nie mogę, czemu ten chłop jeździ poboczem? Ja nie mogę, co oni tutaj robią? Wolę chwilowo nie wyprzedzać, bo tutaj ten wariat wyprzedza.
No. W tej grze nie da się jeździć przepisowo, to jest po prostu makabra. W tej grze się nie da przepisowo jeździć. Bo jak nie taki głupi tir, to jeszcze jakiś BMiarz głupi, który jeździ 20 na godzinę. Ja cię kręcę, co oni tutaj robią? No i oczywiście, przecież to było oczywiste, że tak się stanie. Co tu się dzieje? Nie no, ci ludzie naprawdę, ten serwer jest jakiś naprawdę dziwny. Trzeba było wyprzedzić tego tira, no po prostu trzeba było. Okej, teraz jedziemy nadal z tą. Gdzie jest pociąg? Nie ma. Teraz tutaj skręcamy. Jedzie, nie jedzie nic. Ja nie mogę, jaki ten zakręt jest insane. Co jest?
A więc challenge zakończony sukcesem, no w zasadzie w 90%, bo w 10% no trochę złamałem tych przepisów, bo niestety trzeba było. Wyprzedziłem tego tira. Widzimy się w następnym odcinku i cześć.